Po dziesięciu latach fandom FNAFa dokopał się w końcu do oficjalnej bety pierwszego Five Nights at Freddy's. Nie no dobra, nieoficjalnego, ponieważ jest to mimo wszystko fangame bazowany na słowach Scotta, jak wyglądała oficjalna beta pierwszego Five Nights at Freddy's. Dosłownie to, to jest zrobienie gry słowami Scotta. Dosłownie. Ale to zobaczycie, jak tu mamy... Czemu tam był? Okej, nie rozumiem. Tak jak było wszystko, czyli mamy trzy życia na całe pięć czy tam sześć nocy. Inaczej. Nie mamy drugiego przycisku na światła. Tylko klikamy dosłownie w korytarz, żeby zaświecić światło. Nie wiem, czy to ma być bazowane na latarce czy coś. I musimy dosłownie... Nie mam jakiegoś tutaj tego, tego, tego... Nie wiem, jak to się nazywało, po prostu jakieś wskazówki, że mam podnieść kamerę, tylko po prostu kręcimy myszką na dół. Jak gdyby to jest oficjalnie, jak miała wyglądać pierwsza beta. Widzę, że kurtyny Foxy'ego są czerwone. Nie niebieskie, albo tam fioletowe. Nie pamiętam, jak już było. Ale widzę, że partner serwis jest chyba inny, bo tu była chyba kamera w tym miejscu, a to jest jakby z drugiej strony kamera. To to jest ciekawe akurat. Jakby na pewno nie będę fanem trybu, że na całe na całe pięć nocy mamy tylko trzy życia. Nigdy nie jestem fanem ilości żyć w grach. Już wolę cofanie save'ów, bo save jest łatw- łatwiej nadrobić niż, kurde, znowu tutaj sześć minut czekać. Czy nie, czy nie wiem, ile trwała noc pierwszy w FNAFie. W pierwszym FNAFie chyba noc trwała sześć, sześć albo siedem minut, nie, nie wiem. Ale w ogóle nie ma żadnego hello, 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 welcome to the new Freddy Fazbear Pizza. To mi, to też jest trochę dziwne. Ale fajnie jest zobaczyć render tego miejsca z, jak gdyby z innej strony? Coś nowego, coś ciekawego. Hmm. Fajnie by było, jakby została oficjalnie wypuszczona taka beta pierwszego FNAFa, że wiecie, tam Scott sobie siedzi na emeryturze i sobie tak myśli, a mam te pliki na tym kompie, nudzi mi się, a macie, bawcie się. I, i potem widzę już tę teorię. Scott Cawthon wypuścił betę pierwszego FNAFa. Czy to oznacza, że jednak, nie wiem, FNAF oryginalny staje się niekanoniczny, ponieważ ta beta będzie kanoniczna? Kurde, chciałbym zobaczyć takiego shorta. To powiedział, tak! Na pewno tak jest! To by było mega X D.
Dobra, pierwszą noc to ja i tak tu przesiedzę się nudząc, więc... I nud-, nudzi mi się. Chciałbym atrakte-, ak-, atrakcej-, atra-, atrakcję. O! Co to było? O! Okej, to było dobre. To było dobre. O, się zesrałem. Uff. Okej. Aż mi się zrobiło słabo przez chwilę. Ale to jest spoko. Bo to jest tak było niespodziewane. Jeszcze z dźwiękiem. No cześć przystojniaczki. Honk, honk, honk. No i co, będziecie tak patrzeć w kamerę? O! Bonnie się ruszył. Bonnie się ruszył. Jest trzecia, a my i się Bonnie dopiero ruszył, a ja zmarnowałem dużo baterii na siedzeniu na kamerach. Hmm. Jakoś mam wrażenie, że to przełączanie się kamer jest takie bardziej agresywne. I mean, no nie wiem. Hmm. A koledzy, bo weź wziąłem piątą, miała dziewiętnaście mocy, piąta by mi się przydała. Albo to jest nieśmieszne. Koledzy, is not fun. Piąta czternaście mocy, no jak nie będę patrzył w kamerę, to powinienem to przetrwać. Dosłownie słychać, jak animatroniki przechodzą z kamery na kamerę, biegnąc, nie wiem, albo tuptając głośno, głośno, nie wiem jak nazwać ten dźwięk. Bardziej brzmi jak bieganie. Śmiesznie jest patrzeć na kurtynę Foxiego i widzieć, że jest czerwona, a nie niebieska. Dziwne to jest.
pięć. Pozostało pięć procent. cztery. trzy. dwa. jeden procent. sześć A M. Jej. He went hooray. Druga noc, dalej mam trzy życia. Zobaczmy, jak daleko zajdę w pięć koszmarnych FNAF, wersja beta. Jakby brakuje mi H T, brak, brakuje mi tego hello hello. Jakby zawsze lubiłem po raz sześciu, sześciusetny oglo- słuchać tego gadania. Nie wiem, jakoś tak w pierwszym FNAFie miał tu swój klimat, w drugim już nie lubiłem słuchać Phone Guy'a, ale w pierwszym był... W pierwszym był klimatyczny. Jakby był faktycznie częścią owszy. Um, kto się ruszył? Kto się ruszył w pięć koszmarnych FNAF? Jak działa tutaj przesuwanie się tych kamer? Bo ona jest raz po prawej, raz po lewej, nie rozumiem. Dobra, ale druga noc to jest noc, w której powinien się ruszać Foxy. Ciekawe, jak Foxy działał w becie. Czekaj, w becie nie było jeszcze tak, że to Bonnie miał biegać? To w Alfie było tak pierwotnie. Oj Boże, już tego nie pamiętam, stary jestem. Mam prawo nie pamiętać. Jak FNAF wychodził, to ja miałem jedenaście lat. No, jedenaście lat. O wow. Okej, czy, czy Chikorita się ruszyła? Wow. A jak były planowane bety i to wszystko, to miałem dziesięć lat. O wow. No dobrze. Na razie nikt się nie rusza, więc też nie ma potrzeby marnowania prądu. Ja czekam na taką bardziej trzecią, czwartą noc, gdzie faktycznie animatrony już będą chodziły. Okej. Po pizzerii.
O, Bonnie jest. Tu w tym korytarzu to jest całkowicie nowy inny render, bo nigdy go nie widziałem tutaj. Tak patrzącego się na kamerę. Ciekawe. O, ruszył się. Foxy! Foxy zagl- za zaglądający z kurtyny. Kurde, ja potrafię... Ja potrafię... Ja potrafię potrafić. Mówić. Okej, jest pięćdziesiąt siedem procent. Ciekawe, czy on będzie biegł. Czy w becie miał bieganie? I guess zobaczymy. No nie wiem. Jakoś tak dziwnie, ale naprawdę dziwnie patrzeć na kurtynę i że ona jest czerwona, jakby przez te wszystkie lata przyzwyczaiłem się, ona jest zawsze niebieska albo fioletowa, jak w fangame'ach. Uuu! Jest obraz yy, czerwonych oczu. A to jest no, chyba filmowe nawiązanie, bo zawsze były białe, a nie czerwone. Dziwnie. I guess nie, roz- nie rozumiem. No, bo nie w korytarzu. Powiem szczerze, że zaczynam się nudzić trochę, bo faktycznie ja zapamiętałem, że pierwszy FNAF był bardziej taki agresywniejszy, że te animatrony jednak szybciej podchodziły, a tu trochę się, no tak, opierdzielają, bym powiedział nawet. Bo jak gdyby druga noc, czwarta i jeszcze nikt nawet nie zajrzał do, do drzwi. Ja rozumiem, że beta i te sprawy, ale no chciałbym powiedzieć pewne słowa, ale po tych słowach zawsze idzie źle. Więc ich na razie nie powiem. No ale cóż. Okej. Czwarta trzydzieści jeden mocy. No fajnie. Ej, no jak w drugiej nocy nikt do mnie nie przyjdzie, to ja nawet nie będę miał z czego miniatury zrobić, no halo. Mam pomysł, mam pomysł na miniaturę. Nawiążę do kogoś miniatury, ale jak mi ktoś powie, że ją odgapiłem, to się załamię. Ja tylko na... Ale nie powiem wam do kogo. Nie powiem wam do kogo, bo będziecie mówić stricte, że wtedy od niego odgapiłem. Nawiążę do niego miniatury, zrobię w podobnym stylu ją, ale...
Nie powiem od kogo. Starzy fani FNAFa domyślą się. Nowi nie muszą wiedzieć. A, a ja będę miał flashbacki, takie wiecie, dobre, pozytywne flashbacki. Ej no piąta A M, a nikt do mnie nie przyszedł? Za łatwa ta beta. Za łatwa ta beta. Mówię to głośno. Teraz chcę zacząć płakać, że przegrywam czy coś. Ej no Foxy się nie rusza. Chica chytło w jadalni, Bonniego chytło w schowku. A Freddy dopiero się od tego. Freddy dopiero się zaczyna ruszać od trzeciej nocy, więc... No... O! Ktoś się ruszył. Ktoś... Myślałem, że... O! Chica się ruszyła. Słyszałem blisko tupnięcie. Słyszałem blisko tupnięcie. Słyszałem. Boniarz jest. Chica jest w kiblach. Chica jest w kiblach. Bonnie jest blisko. six A M! Ej, za łatwo jest ta beta. Za łatwo jest ta beta. Dobra, no trzecia i dalej mam trzy życia. trzy trzy. Dobrze, moi drodzy, także ja myślę, że w tym odcinku przejdziemy sobie jeszcze tą noc trzecią. O, ale przynajmniej tutaj to jest ciekawe, że zaczynam, teraz dopiero zauważyłem, zaczynamy od pełnej stu procent, a nie od dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Ciekawe. Chyba jedyną oficjalną grą, jaką zaczynaliśmy od stu procent z FNAFa, to był Ultimate Custom Night. Reszta chyba wszystko wszędzie było od dziewięćdziesięciu dziewięciu. Nie pamiętam, jak było w Sister Location w Custom Nightach. Czy tam było? Czy tam było od dziewięć, chyba też od dziewięćdziesięciu dziewięciu. Chica się ruszyła, Foxy jest na scenie. Nie patrzę, nie patrzę w kamerę. Nie patrzę w kamerę, bo chcę, żeby się animatroniczne ruszyły i faktycznie przychodziły do mnie. What's the bite? A jednak nie. Już miałem mówić, bo było osiemdziesiąt siedem. What's the bite of eighty-seven? Ktoś to pamięta? Ktoś to oglądał? Ktoś to widział? Ktoś to, ktoś to widział? Żeby w końcu ktoś to mógł potwierdzić? Kto to zrobił? Pierwsza amy. Pierwsza amy za nami.
Ej no, animatroniczne nie chcą do mnie przyjść. Ej no, smutno mi jest. Bo ja się nie staram. Ja się nie staram nawet. Ja bym chciał faktycznie zobaczyć jumpscare. Tylko chciałbym, ale bym nie chciał, ponieważ stracę jedno życie. A nie wiem, praktycznie mogę marudzić teraz na pierwsze trzy noce, a nie wiadomo, jaka będzie noc szyk. O ile jest tutaj, o ile w becie była planowana noc szósta. Five Nights at Freddy's bez nocy szóstej, bez Captain Knighta? Faktycznie byłoby pięć nocy? O mój Boże, te, na to jest chyba nikt nie gotowy. Na to chyba by nikt nie był gotowy, to już by wszystkim mózg lasowało, to już by normalnie, to było tak mocne, że MatPat by wrócił, żeby zrobić, zrobić o tym teorię. Pięć nocy, gdzie jest faktycznie pięć nocy? No way. That's a canon? Sorry, sorry, miałem na chwilową odkleję. Sorry, miałem, po, powaliło mnie na chwilę. Jak gdyby próbuję, próbuję znaleźć sobie zajęcie w zajęciu. Where is the... Słyszałem tupnięcie. Słyszałem tupnięcie. Ale no bo nie... Dlaczego kamera mi sama padła? Dlaczego kamera mi sama padła? Um, um. A nie powinno być tak, że w nocy czy... Aha. Bo to było tak, że... Chica jest w kiblu. Chica czyści kible. Au, au, chyba. Nie wiem. Odwala mi. Czy nie odwala mi? Ech. Odwala mi, czy nie odwala mi? Oto jest pytanie. That's the question. Jest trzecia, jest trzecia i ani Freddy, ani Bonnie, ani Foxy.
O, dobra, Foxy może troszkę się ruszył, ale Freddy i Bonnie nie ruszyli zadków. Chica ma zatwardzenie w kiblu. O, mam flashbacki z tego. Mam flashbacki yy, z In Real Time demówki. Tam też wystarczy, że jeden animatronik dostał wylew, to to już była kwestia czasu, aż reszta dostanie. Nie potrzeba dużo. Jeden animatronik, który utknął w miejscu, to za chwilę reszta do niego dołączy. Kiedy wy-, pełne wydanie FNAF in Real Time? Bo główny twórca odszedł chyba od gry ze względu na coś tam, na chyba hejt wokół niego jakiś, ale podobno ten, podobno osoby, które stworzy-, z nim tworzyły tą grę, chcą ją dokończyć. Okej, Chica jest. Chica jest. Chica jest. Chica, pokaż się. O! Dobra. O, się wystraszyłem. Poszła. Zgaś to! Oszczędność! Czy ona wróciła? A, wróciła tutaj. A jak tam sytuacja z Foxy? Foxy dalej patrzy z nadzieją w kamerę. Dobra, to będę miał Foxy'ego do miniatury najwyżej. Okej. Okay. That's what's what's the question. Dobra, czwarta. Nikt się nie rusza. Typowe pięć koszmarnych FNAF, no co ja mogę powiedzieć? Nie no, za łatwa jest ta beta, no za łatwa jest ta beta. Za łatwa. Too easy, man. O! Uuu, dobra. Okej, biegnącego Foxy'ego się nie spodziewałem tak nagle. Dobrze, że mój refleks szachisty e, e, pozwolił mi zamknąć w odpowiednim tempie drzwi. Ja i mój refleks szachisty. Ej, zróbmy, zróbmy, zobaczmy, czy jest e, Music Box. Powinno mi wystarczyć mocy już. Znaczy mocy. A. No, się tak wycwaniłem, że się teraz zacwaniłem trochę.
Dobra, moi drodzy, ja myślę sobie, że noc czwartą, piątą przejdę w następnym odcinku, ponieważ em, chciałem teraz przejść jeszcze czwartą noc na nagraniu, jednakże zastanowił mnie fakt, że faktycznie, w-, jako że to jest beta, może nie być coś a la planów na noc szóstą. Więc jedna noc w jednym odcinku to chociaż żeby były dwie. Well. No spoko, spoko, no tak jakby mogła wyglądać finalnie beta wersja pierwszego FNAFa. Podoba mi się, fajny pomysł, fajny koncept. Fajnie, fajnie by było zo-, zostać to oryginalnie. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. See ya, bye, do zobaczenia.